Ej, zgubiliście piłkę, proszę Państwa. Tak jest. Wracamy po piłkę, bo trzeba zawsze walczyć o piłkę. Jak się ją zgubi, to trzeba się po nią wrócić. Tak jest. I trzeba walczyć o nią. Tak jest. Tak jest.
Trzymasz piłkę.
Gdzie jest piłeczka, Łukasz? Gdzie jest piłeczka? Walczymy o piłeczkę do ostatniej kropli krwi. Tak jest. Zgubiliśmy, wracamy się po piłeczkę. Zgubiliśmy piłeczkę, wycofujemy się, Łukaszku. Gdzie jest piłeczka? Gdzie jest piłeczka?
Trzymasz piłkę. Opędź.
Gdzie jest piłeczka? Gdzie jest piłeczka? Ajej, kusi się do mamy. Mama wygląda jak pomarańczka dzisiaj. Tak. A gdzie jest piłeczka? Idziemy do taty, do taty, idziemy, tak? Nie, nie idziemy do taty.
Pa, pa, misiu.
Gdzie jest piłeczka? Gdzie jest piłeczka? Biegniemy do piłeczki, tak jest, biegniemy do piłeczki. Tylko zakręcik zrobiliśmy, tak jest. Proszę, jaka pozycja? Ach, gdzie jest piłeczka?
Bojowa pozycja, bojowa pozycja, bojowa pozycja, bojowa. Gdzie piłka, gdzie? Gdzie jest piłka?
Piłka się klei do nogi sama.
Dziadeczko.